Wygląda na to, że możemy zacząć rozmawiać o kolejnym Battlefieldzie, a temat rozpoczął dyrektor generalny E A, mówiąc, że Battlefield powróci w całkowicie nowy sposób. Oczywiście to stwierdzenie, które dyrektor generalny E A wypowiedział, nie za dużo zdradza, ale obawiam się, że ponownie E A będzie próbować stworzyć koło na nowo i znowu może z tego wyjść takie nie wiadomo co, czwarta woda po pierogach. W ramach najnowszego raportu inwestorskiego E A Wilson często wspominał o Battlefieldzie, przyznając się do trudności, z jakimi borykał się Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa podczas swojej premiery. No, brawo, wszyscy o tym wiemy i wiemy, jak po dupie dostał Battlefield E A oraz DICE. Idąc dalej, Wilson mówił o przejęciu na własność i budowaniu na przyszłość kilku swoich głównych marek, w szczególności Battlefielda. Uważa również, że E A ma możliwość przywrócenia Battlefielda w zupełnie nowy sposób w przyszłości, chociaż nie wspomniał, co to dokładnie oznacza. Podczas sesji pytań i odpowiedzi inwestorzy pytali Wilsona o postępy w różnych projektach związanych z Battlefieldem. Dyrektor generalny zauważył, że nie mamy żadnych zapowiedzi dat, ale powiedział, że po niedawnej rozmowie telefonicznej z nowym zespołem kierowniczym franczyzy ma niezwykle zaufanie do tego zespołu i niezwykłe zaufanie do postępów, jakie czynią w stosunku do przyszłości tej franczyzy. Ponownie są wszyscy zadowoleni z postępów, jak to wszystko tam idzie, jak to wszystko się pracuje, jak to się tworzy. To samo było przed premierą Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Jak się skończyło, wszyscy wiemy. Jak w przypadku Call of Duty, nie róbcie sobie jakichkolwiek nadziei, zero hype'u, zero preorderów, czekajcie na wszelkiego rodzaju prawdziwe gameplaye i recenzje od społeczności Battlefielda. Jak czytamy dalej, dyrektor generalny E A nie miał nic więcej do powiedzenia na temat konkretnych szczegółów, ale powiedział, że więcej nadejdzie, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Wilson powtórzył, że Battlefield jest mocno osadzone w strategii E A, mówiąc, że tworzy gry i doświadczenia, które przyciągają i bawią ogromne społeczności internetowe na różnych platformach, w różnych modelach biznesowych, w różnych regionach geograficznych. Uważamy, że Battlefield będzie znaczącą częścią naszej przyszłości i będziemy dzielić więcej czasu i dzielić się więcej w miarę upływu czasu. To oczywiście tutaj tłumaczenie jest jakie jest, ale trzeba jakoś z tym sobie poradzić. No i na koniec czytamy, że Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa nie został najlepiej przyjęty przez fanów, przez co gra nie spełniła oczekiwań E A. Przyszłość serii nie jest jednak całkowicie niejasna, ponieważ wiemy, że Ridgeline współpracuje z DICE nad stworzeniem kampanii dla jednego gracza do przyszłej gry Battlefield, ale szczegóły na ten temat są owiane tajemnicą.
Także standardowa gadka z inwestorami, że spokojnie, wszystko będzie ok, będzie zajebista gierka, zarobimy mnóstwo szmalu, zero konkretów standardowo. To nie jest tak, że ta gra dopiero jutro będzie powstawać, ona już tam powstaje, już tam jest na jakiejś fazie, na jakimś etapie, pewnie i grywalnym etapie, ale oczywiście no nie można nic powiedzieć. Takim pierwszym terminem być może to będzie okolice tego całego E A Play, chociaż, chociaż chyba nawet w tym roku E A Play nie będzie, bo E trzy to już jest <laughs> przeszłość. Wiemy natomiast, że ósmego czerwca ma odbyć się Summer Game Fest dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc być może tam coś się pojawi, jakaś zajawka albo coś, aczkolwiek nie robiłbym sobie nadziei. Oczywiście w sierpniu będzie Gamescom, więc może tam coś się pojawi, ale też bym sobie nie robił jakiejkolwiek nadziei. Także pozostaje nam nic innego jak uzbroić się w cierpliwość i grzecznie czekać na rozwój wydarzeń, na jakikolwiek trailer, zajawkę i z czym to się będzie jadło i datę premiery. Ja mówiłem standardowo, Andrew Wilson nic konkretnego nie powiedział. Ja osobiście boję się tego stwierdzenia, które on wypowiedział, czyli że Battlefield powróci w całkowicie nowy sposób i to ponownie może być jakaś durna zabawa, tworzenie, jak mówiłem, koła na nowo, a wystarczyłoby wrócić do tego, co gracze kochają najbardziej, czyli coś na zasadzie B F A trzy, B F A cztery, może troszkę to zmodernizować pod względem gameplayu, movementu i naprawdę można by było powiedzieć, że byłoby w pytę. Obawiam się, że chodzi tutaj o to, że będą jeszcze bardziej brnąć w ten cały live service i być może chodzi o to też, że stworzą sobie taką platformę na kilka, kilkanaście najbliższych lat. Cały ten ich misterny plan może pójść szybko w pizdu, gdy właśnie ta kolejna gra okaże się, nie bójmy się tego słowa, krapem jak B F dwa tysiące czterdzieści dwa. Także uczulam bardzo mocno na to, żeby nie robić sobie żadnego hype'u, nie nakręcać się, nie składać żadnych preorderów, to przede wszystkim, ale grzecznie czekać, testować, grać ile się da, jeżeli będzie ku temu okazja, nie kupować na premierę ani nic i oczywiście czekać na recenzję od ludzi z społeczności Battlefielda. To jest jedyny i słuszny, e, wybór. Jak mówiłem, ja obawiam się tego, że to faktycznie będzie jakaś platforma live service, coś w tym rodzaju i gra sama w sobie ponownie będzie całkowicie czymś innym, czymś całkowicie jakimś tam spin-offem Battlefielda, że nie będzie miała nic wspólnego z tym takim rdzeniem Battlefielda, potem wszystko wyjdzie na jaw i będą chcieli to jakoś naprawić, poprawić i w koniec końców znowu wyjdzie gra, która dopiero po parunastu miesiącach, może i nawet roku będzie w jakimś tam stopniu przypominać Battlefielda, ale trzeba to odpukać i oby tak nie było. Także w tym filmie to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie, jaka jest wasze zdanie, jaka jest wasza opinia. A wam życzę miłego dnia, trzymajcie się, peace, yo!